Cześć, cześć kochani, tutaj Ania. Dzisiaj w kolejnym już vlogu, będzie to już 12. vlog. Chcę Ci opowiedzieć o tym, jesteśmy z Pradą na spacerze, jak widać. Dobra, chcę Ci opowiedzieć o tym, jak ważne są dla mnie ćwiczenia fizyczne i co one mi też właściwie dały i co zabrały poniekąd. Więc paradoksalnie nie byłam osobą bardzo aktywną przez pierwsze swoje nawet kilkanaście lat życia. Dopiero oprócz tego, że spacerowałam czy jeździłam na rowerze, to nie ruszałam się praktycznie wcale. Na WF-ie zawsze zgłaszałam... Prada! Chodź tutaj! <laughs> Zgłaszam, przepraszam. Zgłaszałam nieusprawiedliwienia, nie chciałam ćwiczyć przez to, że nie byłam pewna siebie, obawiałam się. Nigdy w ogóle nie podobała mi się ta idea sportu. Jakby podobała mi się idea sportu, tylko nie podobało mi się w takim sensie, że dla mnie współzawodnictwo w taki sposób nie było rzeczą pociągającą, więc nigdy tego nie robiłam. Miałam przez to bardzo dużo kompleksów, jak najbardziej, ale dopiero właśnie w momencie, gdy zaczęłam chodzić do liceum gastronomicznego, tam miałam fantastyczną nauczycielkę, panią Wiesię, która zabrała nas, był do wyboru albo basen, albo siłownia, więc ja nie umiem pływać i nie przepadam za tym, więc wybrałam, zdecydowałam, że będę chodzić na siłownię. No i od pierwszego treningu w ogóle się w tym zakochałam, tak mi się to podobało i w ogóle z dnia na dzień to tak się to mocno zmieniała moja psychika, że paradoksalnie właśnie z tej osoby takiej mało pewnej siebie pokochałam ten ruch i poczułam się z tym super, w swoim ciele poczułam się bardzo fajnie, więc to była naprawdę dla mnie potężna zmiana i szłam też w tą stronę. Zaraz jeszcze na studiach zaczęłam pracować na siłowni, najpierw jako właśnie w takim stażu, a później z czasem w chacie, <laughs> a później z czasem studia moje i później studia podyplomowe też były w temacie właśnie ćwiczeń. No i teraz praca, moja firma, więc to jest już taka najważniejsza, znaczy bardzo ważna część mojego życia. I przez lata też nie było to dla mnie priorytetem, ale z uwagi na to, że miałam inne po prostu ważne priorytety w życiu i zawsze później też wracałam do tych ćwiczeń, bo brakowało mi tego mega mocno. I generalnie też miałam powiedzieć, co dały mi ćwiczenia, więc dały mi przede wszystkim sprawne ciało, silne ciało, większą pewność siebie, co dla mnie było rzeczą naprawdę <laughs> sorry, naprawdę ważną, bo nigdy tego nie miałam, więc ta pewność siebie naprawdę jest cały czas taką fantastyczną rzeczą, które ćwiczenia mi pomagają, by mieć jej więcej. I co fantastyczne jeszcze, to zabrało właśnie bardzo dużo mi ćwiczenia takich niepewności siebie, brak wiary w swoje siły, też nieakceptację swojego ciała. I teraz, i to jakby nie jest to taka jakaś magiczna rzecz. Oczywiście ćwiczenia działają tak, że twoje ciało jest bardziej sprawne, że ma się więcej mięśni, odżywione są stawy, mocniejsze kości, więc to jest na pewno super fajna rzecz. Natomiast co jeszcze to daje? To przede wszystkim ta taka obowiązkowość, że człowiek się ustala sobie, że będę ćwiczyć na co dzień, że nie będę bez treningu dłużej jak 2 dni i teraz to robię. I to właśnie, przepraszam, Prada się tarza pomiędzy moimi nogami w trawie. Zawsze chce być blisko mnie. Więc wracając do tematu głównego, czyli właśnie też wyrobienie w sobie takiej samodyscypliny, tego, że obiecałam sobie, że to robię i to robię, i to robię na co dzień, więc to jest taka piękna rzecz i dlatego uważam, że tak warto jest, ważne jest, żeby to robić i ćwiczyć na co dzień. Ale patrząc na osoby, które właśnie długo żyją, które osiągnęły jakiegoś rodzaju sukces, to większość z nich ma jakiś nawyk właśnie treningu. I czy to jest na przykład 17 minut dziennie, które właśnie docelowo dają te 120 minut tygodniowo, jak jest minimalnie zalecane przez WHO, czy są to dłuższe treningi, to zawsze te treningi są i są częścią życia, więc taka historia moja jest z treningami. Fajnie, że jesteś. Będzie mi miło, jeżeli czy to zadasz jakieś pytanie lub dasz serduszko czy lajka. Fajną jest to rzeczą, może trochę próżną, ale jak widzę, że mam jakąś interakcję ze sobą, to bardzo mnie to cieszy. Więc jeszcze raz wszystkiego dobrego, dziękuję, hej!